Piłem wodę na pusty żołądek przez miesiąc i oto co się stało. Picie wody wczesnym rankiem ma wiele korzyści zdrowotnych. Próbowałem tego przez ponad miesiąc i zauważyłem niesamowite rezultaty. Możesz również wypróbować to w domu i zobaczyć, jak pozytywnie wpływa to na ogólny stan zdrowia. Upewnij się, że pijesz wodę na pusty żołądek. Poza tym najlepsze efekty uzyskasz, pijąc wodę przechowywaną w temperaturze pokojowej. Oto siedem korzyści z picia wody na pusty żołądek wczesnym rankiem. Numer jeden. Zanik bólów głowy. Miałem ten problem z regularnymi bólami głowy, co wpływało na moje życie zawodowe. Powodem tego było odwodnienie, o którym później się dowiedziałem. Wypijając kilka szklanek wody wczesnym rankiem, problem łatwo został rozwiązany. Dopiero po ponad dwóch tygodniach zauważyłem tę niesamowitą różnicę w moim stanie zdrowia. Numer dwa. Najlepsze rozwiązanie na zaparcia. Jeśli cierpisz na zaparcia, musisz wybrać to lekarstwo. Picie wystarczającej ilości wody na pusty żołądek oczyszcza jelita i reguluje pracę przewodu pokarmowego. Pomaga to w prosty sposób złagodzić zaparcia. Numer trzy. Odtruwa organizm. Kolejną niesamowitą zaletą picia wody rano jest to, że eliminuje toksyny z organizmu. Chociaż możesz nie być w stanie fizycznie zobaczyć, jak toksyny są usuwane z Twojego ciała, efekt będzie wyraźnie widoczny w Twoim ogólnym stanie zdrowia. Zauważysz wyraźną różnicę w zdrowiu skóry i włosów. Numer cztery. Poprawia metabolizm. Ta prosta technika poprawia również ogólny metabolizm organizmu i zapewnia wystarczającą ilość energii. Czerwone krwinki są stymulowane, gdy pijesz wodę, co może mieć pozytywny wpływ na ogólny poziom energii. Skutkuje to również lepszym trawieniem, a Twój organizm będzie w stanie efektywnie wydobywać składniki odżywcze. Numer pięć. Wspomaga zdrowie Twoich włosów. Pamiętaj, że dwadzieścia pięć procent naszych włosów składa się z wody i musisz regularnie spożywać wodę, aby uzyskać zdrowe włosy. W związku z tym sensowne jest picie wody rano na pusty żołądek, aby uzyskać odpowiednie nawodnienie. Włosy w odpowiednim czasie staną się mocne. Pozytywną różnicę można zauważyć nawet w ciągu kilku tygodni od rozpoczęcia terapii. Numer sześć. Doskonały sposób do zapobiegania kamieniom nerkowym. W znacznym stopniu zapobiega to powstawaniu kamieni nerkowych. Kiedy pijesz wodę na pusty żołądek, rozcieńcza ona kwasy w organizmie, co może zapobiegać tworzeniu się kamieni nerkowych. Schudnij i wzmocnij układ odpornościowy. Zdziwisz się, gdy dowiesz się, że udało mi się schudnąć, pijąc wodę na pusty żołądek. Daje to bardzo dobry efekt, gdy wybierzesz wczesne godziny poranne, ponieważ na tym etapie twój organizm będzie bardzo chłonny.
W ten sposób z łatwością wypłukuje toksyny i zapewnia odporność na różne infekcje i choroby. Może to skutecznie spalić tłuszcz i pomóc w zmniejszeniu masy ciała. Numer siedem. Zmniejsza poziom kwasowości. Pamiętaj, że kwasowość może prowadzić do różnych innych komplikacji i musisz je kontrolować, aby utrzymać organizm w dobrym zdrowiu. Jedną z najłatwiejszych rzeczy, które możesz zrobić w tym zakresie, jest piciem wody wcześnie rano, ponieważ może to rozcieńczyć kwasy i pomóc organizmowi utrzymać odpowiednią równowagę P H. Pomaga to pozbyć się niestrawności. Wiele osób cierpiących na zgagę i inne objawy po spożyciu pokarmu może odnieść wiele korzyści, wybierając tę metodę. Pamiętaj o łapce w górze, subskrypcji oraz dzwoneczku.